Import rowerów i małych pojazdów elektrycznych. Czy dla osób z tej branży jest sens przyjazdu na targi kantońskie? Powiem tak, pojazdów elektrycznych i różnego rodzaju rowerów hybryd jest naprawdę sporo. Jakość też potrafi być niezła. Widać, że dostawca ma przygotowane C E, czyli na rynek europejskie certyfikaty. Jest to, jak wiesz, niesamowicie ważne, ponieważ bez tego możesz nie przejść odprawy celnej i mieć problemy prawne. Małe pojazdy, raczej wózki do golfa przykładowo i trochę większe, jak widać. Tutaj profesjonalny dostawca, pojazd trochę większy, moduł już z tabletem nawet sterującym, różnego rodzaju motory, też elektryczne. Też są produkty oczywiście cenowo wyższe i niższe, także przy imporcie produktów takich jak rowery, pojazdy musisz wiedzieć dokładnie, w jaką niszę celujesz, w jaką cenę też celujesz, pamiętać o wszystkich certyfikatów. Chiński raport kropka p l zrobi dla Ciebie bez problemu kontrolę jakości u dostawcy.